Gdy przez cały dzień poznajemy nieznajome kobiety, jednym z najczęstszych wniosków, jakie słyszę, to taki tekst pod tytułem Nie taki diabeł straszny. I do tego się to wszystko sprowadza. Bez względu na to, czy ktoś spędza ze mną jeden dzień, czy cały weekend, czy jeszcze dłużej, to, co jest najważniejsze dla mnie, to aby ta osoba, ten facet zrozumiał, że nie ma niczego trudnego ani skomplikowanego w nawiązywaniu w relacji, czyli w poznawaniu kobiet. I teraz to takie pytanie, dlaczego faceci nie poznają kobiet? Dlaczego nie wykazują inicjatywy? No bo wierzą w to, że coś złego może się stać, że mogą zostać odrzuceni, wyśmiani, pobici, nie wiadomo, że nagle zza rogu chłopak wyskoczy, że nie wiem, że dziewczyna po policję wezwie. I gdy mamy głowę pełną takich czarnych scenariuszy, to nie podejmujemy żadnego działania, nie wykonujemy żadnej inicjatywy. W ten sposób mijają lata. I u typowego faceta mijają lata, on nie podejmuje działania, bo cały czas z tyłu głowy ma taki czarny scenariusz, kurde, a co jeżeli się nie uda? Po czym przyjeżdża do mnie, spędzamy sobą cały dzień albo cały weekend, pod moim okiem poznaje dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czyli kilkanaście albo kilkadziesiąt razy otwiera się, zagaduje, podchodzi do dziewczyn i nic negatywnego się nie dzieje. I nagle jest takie wielkie zdziwko na zasadzie, halo, jak to? To ja tutaj myślałem sobie, że nie można tak po prostu podejść do obcej dziewczyny, bo coś się może złego stać, że to tak nie wypada, że, że ona mnie wyśmieje, że będzie miała pretensje. A tu się okazuje, że po pierwsze, nie dość, że nikt nie ma, że żadna dziewczyna w ogóle nie jest negatywna. No bo jakby tego się najczęściej faceci boją, że spotkają negatywną reakcję, po czym ktoś spędza ze mną cały weekend, zrobi kilkadziesiąt tak zwanych podejść, czyli kilkadziesiąt razy odezwie się do jakichś dziewczyn i ani raz nie słyszy niczego negatywnego. To po pierwsze, co już jest dla większości facetów wielkim szokiem. Po drugie, okazuje się, że nie dość, że dziewczyny nie są negatywne, to zazwyczaj są też pozytywne, czyli czasem dziewczyny są neutralne, bo przecież ona może nie chcieć rozmawiać, bo na przykład się śpieszy do pracy, to jest okej, więc taki absolutny minimum, które jest zazwyczaj, to, że są neutralne, ale zazwy- które jest czasami, to jest neutralne, ale zazwyczaj dziewczyny są pozytywne. I teraz to jest szok dla faceta, który przez większość ostatnich lat wierzył w to, że nie można odezwać się do obcej kobiety, nie można podjąć inicjatywy, zagadać, bo coś złego się stanie, bo ona będzie negatywna. Po czym przez cały weekend kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt razy otwiera się, nawiązuje tą znajomość i wszystkie dziewczyny są chętne, żeby z nim rozmawiać. I nagle jest wielki szok na zasadzie, jak to? To ja sobie wierzyłem, że to tak nie można, tu się okazuje, że można. Tak, można. Po to jestem, taką widzę w sobie rolę, żeby pomóc komuś wyjść z tej takiej mentalnej szufladki, że nie wypada, że nie można, że to jest coś złego, dlatego, bo mało osób to robi, wręcz przeciwnie. Jak tylko dasz sobie szansę, jak tylko wykażesz trochę inicjatywy, czyli zagadasz te kilka, kilkanaście razy, to może się okazać, że te wszystkie czarne scenariusze, które miałeś w głowie, one pozostaną w głowie, że nic takiego negatywnego się nie wydarzy i wręcz przeciwnie, że dziewczyny mogą być radosne, przyjemne, że mogą chcieć z tobą rozmawiać. To jest niesamowite, to jest to, co kocham w tej pracy, gdy widzę szok na twarzy faceta, który przez całe życie wierzył w to, że nie można, po czym właśnie kilkanaście razy, lub tak jak teraz właśnie jesteśmy w trakcie kursu i to jest jeden z wniosków, do których, do których doszliśmy. Nie taki diabeł straszny.
Kilka godzin za nami, mój kursant miał już kilka podejść, no i właśnie o tym rozmawiamy, że nic złego się nie wydarzyło do tej pory. No to jak to? To dlaczego przez tyle lat nie wykazywał inicjatywy? Dlaczego przez tyle lat do nikogo się nie odzywał? Bo prawdopodobnie wierzył w to, nie wypada, coś złego może się zdarzyć, a co jak mnie wyśmieje. Po czym chodzimy sobie trochę po ulicach, trochę po sklepach, po galerii, tak naprawdę nie ma znaczenia, gdzie jesteśmy. On się otwiera stopniowo, stopniowo się przełamuje i się okazuje, że wszystkie dziewczyny, z którymi do tej pory rozmawiał, są radosne, są pozytywne, są sympatyczne, nic złego się nie dzieje. I dla mnie to jest fascynujące obserwować, jak komuś się zmienia postrzeganie. Jak ktoś dostrzega, że o, o, ja chyba popełniłem błąd. Ja uwierzyłem w to, że nie można, że coś w tym złego, po czym nagle jak ktoś tego doświadcza na własnej skórze, okazuje się, że nie taki diabeł straszny. Tego Tobie życzę. Życzę Ci, abyś się odważył zakwestionować to, w co wierzysz, abyś się odważył zacząć wykazywać inicjatywę, bo dzięki temu doświadczysz, że dziewczyny, kobiety, że w ogóle relacje mogą być fantastyczną, pozytywną i co najważniejsze, przyjemną przygodą, że to nie musi być droga przez mękę, że nie musisz cierpieć, nie musisz się zmagać. Oczywiście bardzo gorąco Ciebie zachęcam, abyś podjął współpracę ze mną. Możemy spędzić jeden dzień, możemy spędzić trzy, możemy spędzić jeszcze więcej, bo robię też takie kursy wakacyjne, gdzie spędzamy cztery czy więcej dni, gdzie pod moim okiem przejdziesz przez cały ten proces przełamywania się w najszybszym możliwym tempie. Życzę Ci wszystkiego, co najlepsze. Trzymaj się, hej.